If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siema, ja jestem Trzeci, w dzisiejszym odcinku przetestuję sobie Star Power Shock do Jessie, który trafiłem w ostatnim openingu, w ostatnim odcinku. W sumie to w poprzednim, a nie w ostatnim, no ale w ostatnim i w poprzednim to samo, więc w sumie dobra, nieważne, pomijmy to, co przed chwilą powiedziałem. No i zobaczcie, tak on działa, więc działko złomek wystrzeliwuje kule energii, które skaczą pomiędzy wrogami. Zasięg kuli po odbiciu wynosi 51% jej normalnego zasięgu. A więc tak ten Star Power działa, także ja już nie przedłużam, no i jeśli jesteście nowi na tym kanale, to zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło. Oraz zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę oraz jeśli chcecie, to zapraszam was na mojego Instagrama, tutaj wyświetla wam się nazwa Insta podłoga trzeci. No i co, ja dzisiaj sobie zagram starcie solo, no i przetestuję sobie właśnie tą Jessie z takim skinem na starciu solo i zobaczcie, mamy taką mapę, ryzykowne przejście, tak ona się prezentuje. No i ja już przechodzę do gierki, a więc przechodzimy 3, 2, 1, start. Ok, więc jestem już na mapce i tutaj mamy na start dwie skrzyneczki. Mam nadzieję, że nikt tutaj po nie nie podejdzie. No i zobaczymy, jak ten Star Power się spisze. I uwaga, tam już się Darryl na mnie czai, więc szybko zbierajmy te Power Cubesy. I tam mamy też Franka, którego możemy już tutaj trochę zastrzelić. Dobra, ja wolę od niego w sumie uciec. Znaczy nie uciekam, ale jakbym podszedł na blisko, to bym nie miał szans. Zobaczcie, ile on ma życia. Wow, naprawdę dużo. Nie wiem, która to jest moc, ale naprawdę to jest, no, trochę sporo ma tego życia i damage też ma spory. Gdzie on jest? Na pewno jest w tych krzakach. No, gdzie on jest, ludzie? Chyba że on wyszedł z tych krzaków. Dobra, jest, jest. Ja od niego... Nie! Jeszcze raz by mnie trafił i po mnie. O nie, on teraz może mnie zamrozić ultem. No ale dobra, nie podchodźmy do niego, bo to może się źle skończyć. Kurczę, on ma tam ulta? Chyba ma. No ma. Dobrze zauważyłem, że on ma ulta, więc dobrze, że nie podszedłem i zobaczmy. Mamy tam kogoś w tych krzakach? Wiedziałem, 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 Darryl. Dobra, on uciekł. Jakby do mnie podjechał na ulcie, to by mnie pokonał na spokojnie, ale prawie ja go pokonałem. No ale nie zobaczyliśmy niestety, jak ten Star Power działa, bo niestety, no, była za gruba akcja. No i dobra, jakoś się trzymamy, mamy szóste miejsce. Zawsze mogłoby być gorzej, tak? Nie jest tak źle. <clears throat> No i dobra, co my tutaj mamy? Naprawdę sporo tutaj jest Daryli. Zobaczcie, tutaj jest Daryli. Mamy tam tego Franka cały czas od samego początku tej gierki on tutaj się gdzieś nam przewija. I zobaczcie, z tym Darylem raczej ja pokonam go. O nie, co się stało? Okej, nie skomentuję tamtej gierki. Ale dobra, mamy już kolejną gierkę i w sumie dobra, zajmijmy się tą skrzynką, chociaż tam gdzie pokazuję strzał, to tam są te dwie skrzyneczki, bo one tam są zawsze.
No ale dobra, mamy na sam start jedną skrzyneczkę. W sensie jednego Power Cubesa, no w sumie jedną skrzyneczkę i z tej skrzyneczki jednego Power Cubesa, gdybym tam poszedł, to bym miał na start dwie, tak jak to w poprzedniej gierce. No ale nieważne. No, już tutaj nie ma prawie żadnych skrzyneczek, także ta gierka myślę, że pójdzie. Nie no, zobaczymy, ale na sam start bardzo słabo idzie, bo mało Power Cubesów. Już tutaj ta Shelly ma 4. Ale tą Shelly obijamy z Leonem. No ale dobra, tutaj nie, z tą Shelly. O, i tutaj był ból, bardzo dobrze, że ja tutaj się nie wychylałem jakoś za mocno i zobaczcie tą, kurczę, Shelkę mógłbym pokonać, ale zobaczcie, jak ona się pięknie schowała, znaczy nie przykampiła się, tylko uratował ją ten murek. Gdyby nie ten murek, to by było po niej i bym miał bardzo, bardzo dużo Power Cubesów. I teraz obijam lekko tego Colta. Prawie go pokonałem, ale prawie. No i fajnie, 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 fajnie. Mamy piąte miejsce, więc już jest no lepiej niż w poprzedniej gierce. Dobra, obijmy sobie lekko, w sumie nabijmy sobie ulta może. Dobra, kurczę, ale teraz mi, jejku, ale teraz strzeliłem, dobra. Teraz użyłem autoataku i uwaga. Nie no, dobra. Z tym ten Colt już nie ma szans, no patrzcie na to. Ja sobie tutaj w sumie poczekam na niego jako... O nie! Proszę uciekać. Dobra, mam przynajmniej naładowanego ulta i teraz to ja jestem w słabej pozycji. Ajajajajaj, ale ten Colt... Uuu, ale Szelka uratowała tego Colta. Ja słuchajcie, chyba postawiam mu działko pod nogi. Bez sensu postawiłem to działko, ale fajnie, bo przynajmniej ten Colt uciekł i uciekł w tamtą stronę do Colta. I teraz słuchajcie, będzie po mnie, raczej będę miał... Uj, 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 patrzcie, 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 patrzcie. A, jest! Drugie miejsce i możliwe, że będę miał pierwsze, ale kurczę, gdybym zabrał te Power Cubesy, słuchajcie. A tak to, no niestety. I patrzcie, patrzcie, wygrałem? Co się stało? O ludzie. Nie, nie wierzę w to. Co? Nie, nie skomentuję tego, słuchajcie. To, nie, po prostu to jest... Tak mnie to wkurzyło. Widzieliście to? Widzieliście to, ludzie? Nie, ja tego nie skomentuję. Przechodzimy do kolejnej gierki. Kurczę, naprawdę, jak mnie to wkurzyło. Nie no, bywało zawsze gorzej. Ale mamy tam takiego samego skina, ale Star Powera to ona nie ma, nie? A więc, dobra, myślę, że ona ma z jakąś siódmą albo ósmą moc. Myślę, że siódmą. I zobaczcie, no coś tutaj mogę niby z nią zdziałać. I dobra, zostawmy, weźmy sobie tą skrzyneczkę, na pewno. I w sumie mógłbym sobie się z nią pobawić, ale już tą zabawę odebrał mi Rico. O i teraz tutaj groźnie, groźnie. Dobra, chyba stąd... O nie, słuchajcie, to będzie porażka. O nie, o nie, o nie, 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 mój drogi. Nie, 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 i słuchajcie, koniec. Koniec tej gierki. Także no niestety tak nam słabo poszło. No ale dobra, no nie skomentuję tego. Przynajmniej wyszedłem na plus z tymi pucharkami. Ale tutaj odbieramy sobie 48 żetonów. No i co, tak ten Star Power się spisał w dzisiejszym odcinku, więc to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu szok, bo tak się nazywa ten Star Power, a ja przypnę wam serduszko. No i jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu Brawl Stars, klub ma nazwę Klub Trzeciego, jestem dostępny od 0 pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma ponad 300 tysięcy pucharów, także jest to mega duża liczba. No i wyrzucam sobie nieaktywny przez miesiąc, a więc klub się naprawdę mega dobrze rozwija. No i gram z członkami klubu oraz mogą wystąpić na odcinku na moim kanale, więc myślę, że naprawdę do tego klubu warto dołączyć. A więc to już było na tyle w tym odcinku. No i co, trzymajcie się, to już na tyle, no i cześć.